Dzień dobry, witam Państwa po raz trzeci. Przypomnę dla porządku, nazywam się Romuald Błaszczyk. Często żartuję, że jestem podglądaczem pozazmysłowym, mówiąc o widzeniu pozazmysłowym, o wglądzie pozazmysłowym, o czym się mówi jasnowidzenie, uzdrawianie, wizjonerstwo, czy krok do przodu, krok do przodu w naszym życiu, krok do przodu, który zmienia naszą rzeczywistość na później. Czyli tym się zajmuję na co dzień. Wspomnę, że maluję obrazy, miałem kilka wystaw, piszę, czyli jestem dość niespokojny w tej swojej konstrukcji. Dziś, proszę Państwa, chciałbym, żebyśmy spojrzeli na życie, na świat słowami Czesława Niemena, wyjątkowego utworu. Uważam, utworu, który go bardzo dużo kosztował. Dziwny jest ten świat. Artysta mówił o bólu, jaki go spotyka, będąc w danym miejscu. O tym, ile zła jest wokół. A jednocześnie deklarujemy przynależność do dobra. Deklarujemy przynależność do struktury wyższej, ale również wyznajemy zasadę szanuj bliźniego swego, aż koszula spadnie z niego. Niemen, przekazując emocje, mówił o tym, że on wierzy w to, że jest inaczej, że my do końca nie jesteśmy tacy zminusowani. Ja też uważam, proszę Państwa, że powinniśmy zobaczyć dużo więcej dobra, które wokół jest. Nie obowiązku, nie dostosowania się do panujących kierunków, mód, czy pomysłów paranoicznych niektórych. Żebyśmy byli w swoim życiu sobą. Bądźmy sobą. Nie bójmy się być sobą. Nie bójmy się, że nasze zachowania są śmieszne. Nasze słowa są nieodpowiednie lub na niskim poziomie. Tylko ciekawe, kto ten poziom ustala. Tak jak z modą. Chciałbym, żebyście, proszę Państwa, żebyśmy my razem, mówię, my się uczymy. Uczeń ma prawo błędu, błądzić i to jest naszą siłą. Naszą siłą jest nauka, otwartość na naukę. A że my ją różnie przyjmujemy, to jest nasz atut, może nasza słabość. Ale nikt nas nie oskarży o to, że przyjmujemy jakąś wiedzę inaczej niż ktoś ją przyjął. Dlatego nie bójmy się pobierać, a jednocześnie pamiętajmy, proszę Państwa, jesteście strażnikami siebie, swojego ciała, swojego życia i może i strażnikami innych. Dobrze, żeby o tym nie wiedzieli. Dobrze, żeby o tym, proszę Państwa, nie wiedzieli. My często staramy się, oczywiście ujmując sobie, dostosować się do jakiegoś kierunku ogólnie narzuconego. Ale jednocześnie próbujemy swojego życia smakować od strony nie zawsze etycznej. Znam parę osób, które namiętnie bawią się w magię, namiętnie częstują laleczki czymś niegodnym i mają w tym wielką przyjemność. Nie zakładają, że ktoś inny też to może zrobić. Ktoś inny również może takie czynności zachować ku obronie. Bardzo proszę, proszę Państwa, żebyśmy byli strażnikami nie tylko spokoju i ciszy, ale strażnikami, uczniami, który przez otwarcie się na stan jakiś jest tym, który tworzy nową rzeczywistość. My nie chcemy odpowiedzi, ale my tylko szukamy. Dziwny jest ten świat, śpiewał Niemen, ale wierzył w to. I mocno wierzę w to, jak śpiewał, to wszystko się zmieni, że to wszystko będzie inne, że to wszystko będzie bardziej przystępne, tak mówiąc obrzydliwie, zjadliwe. Żebyśmy się nie bali, nie wstydzili, nie tylko za swoje słowa, ale nie bali się spojrzeć komuś w oczy. Często zastanawiam się, jak to się dzieje, że my ludzie jesteśmy grzesznikami, grzeszymy i postępujemy w ten czy w inny sposób. Wydaje się nam, że parę słów, że modlitwa spowoduje, że oczyścimy się z tego złego, co zrobiliśmy innym. Nie, proszę Państwa. Nie ma takiej możliwości, żeby zło, które wyszło z nas, żeby to zło zostało zneutralizowane, zminusowane. Ono jest, bo ktoś z tego powodu cierpi. Ale jeżeli będziemy potrafili być tą stroną, która chroni nas, tą siłą, która nas kształtuje, to nie dopuścimy do takiej sytuacji. Nie bójmy się decydowania, jak mówiłem w pierwszym spotkaniu, decydowania o sobie, o swoim życiu, ale decydowania o swoim zachowaniu w stosunku do innych. Dziwny jest ten świat, bardzo dziwny, proszę Państwa. Wojny, udowadnianie, ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. My mamy tą wojnę tutaj. Nawet będąc w sklepie, szlag nas trafia, że ktoś kupuje coś lepszego. Może nie lepszego, ale wydaje więcej pieniędzy. Dlaczego? Dlaczego on wydaje, jeżeli ja bym też chciał wydać? To też jest wojna. Ta malutka, krawężnikowa, ściekowa nawet, można by tak powiedzieć, proszę Państwa.
Dlatego nie uciekajcie od ochrony swojej struktury, bo patrząc w ten sposób nie będziecie patrzyli na innych w kategoriach wyższości, w kategoriach nawet i pogardy, bo tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dziś, proszę Państwa, również pomedytujemy nad imieniem Adam, bo bardzo jest on nam potrzebny. Ten pierwszy z nas. Ten pierwszy, który zrobił krok w niewłaściwym miejscu. Ale ten pierwszy, który zrozumiał krew ziemi, Adam, zrozumiał decyzje niewłaściwe, które mogą zniszczyć życie. Można tak by ująć nawet i życie. Podajmy sobie, proszę Państwa, ręce. Chciałbym, żeby z każdym spotkaniem, żebyśmy byli bliżej siebie. Chciałbym, żebyśmy z każdym spotkaniem bardziej rozumieli potrzeby bycia razem. Jak mówiłem, nie czujcie się gorsi od tych, którzy mają fakultety czy fakultetów więcej, bo nie zrobią tego, co wy umiecie zrobić. Nie potrafią tak się zachować, jak wy się zachowujecie. Nie czują tego tak, jak wy to czujecie. Czy jesteście gorsi? Nie. Nie jesteście gorsi. A nieraz się bardzo, bardzo czujecie, że jesteście gorsi. A to nie jest prawda. Podajmy sobie, proszę Państwa, ręce i wróćmy do Adama. Tego, który dał początek. Oczywiście to ten początek on dostał, ale dał nam początek. To jest w pewnym sensie, no, na pewno jest naszym ojcem. Ale to mówi również o naszym spokrewnieniu. Wszyscy jesteśmy wielką rodziną, bo jeżeli wywodzimy się z tego jednego, Adam jest symbolem. Symbolem jest Ewa, ale Adam jest symbolem.
Jest religia, która mówi, inna religia, że Ewa Adama, czyli żona Adama, jest jego drugą żoną. Nie chcę nawiązywać, bo bym zrobił z Państwu dużo zamieszania. Ale mówi to o różności dojścia do Adama. O różnych spojrzeniach, o różnych kształtowaniach tej istoty, tej osoby, bo rzeczywiście jest istotą, która jest początkiem naszego tutaj bytu, może nie szarpania, ale szukania tej właściwej drogi. Bardzo proszę. Podajmy sobie rączki. Poczujmy spokój. Spokój. Bezpieczeństwo. Oddychajmy noskiem, wciągajmy powietrze i tlen, i tą energię, na którą, jak wspomniałem w jednym spotkaniu, mówią prana, do mózgu. Mówię, poszerzmy nasze możliwości, powiększmy ten świat, na który mamy wpływ. Dzięki dostępu do tych cudowności, które mamy u szczytu naszego ciała. Oddychajmy bardzo spokojnie. Bardzo spokojnie, ufnie, bo wy jesteście Adamem. Wy wszyscy jesteście Adamem. Czy to jest pani, czy to pan, kobieta, czy mężczyzna, czy dziecko. Jesteście Adamem. Adam. Zapaliłem ogień, zapaliłem światło w intencji, intencji. Zapaliłem ogień, zapaliłem światło w intencji, intencji. Ja, Adam. Słowo przy słowie, słowo przy słowie. Ja, Adam. Ja, Adam.
Zapaliłem światło, zapaliłem ogień w intencji, intencji. Słowo przy słowie, słowo przy słowie. Zapaliłem światło, zapaliłem ogień w intencji, intencji. Słowo przy słowie. Wracajmy, proszę Państwa. Nie wiem jak Państwo, ale ja bardzo silnie to przeżywam. Bardzo mocny jest nie tylko przekaz z tamtej strony, ale bardzo mocny odbiór. Ogień to, wiecie Państwo, to jest życie, ale również jest obrona. To jest radość, ale również jest smutek. Światło to jest bliskość, ale światło to też jest bezpieczeństwo. I światłem jest wiedza, a my chcemy poznawać wiedzę, nie znając odpowiedzi, czyli światło jest naszą wiedzą. Chciałbym dzisiejszy program zakończyć odniesieniem się do modlitwy i do różnych oczekiwań od modlitwy, od przekazu i odbioru. Trochę to humorystycznie będzie, co Państwu powiem. W pewnym domu mieszka małżeństwo. Pan jest drwalem i cały tydzień jest poza domem, pracuje bardzo ciężko i wieczorem modli się do Boga o wygodne łóżko, czyli o wypoczynek, czyli o kąpiel i o wypoczynek. Chce wypocząć, bo jest zmęczony. Chce poczuć się bezpiecznie w swoim łóżku.
Pan Drwal, piękny pan Drwal, czy przystojny pan Drwal ma piękną żonę, panią Drwalową, która również co wieczór modli się do Boga o to, by mąż wrócił cało i zdrowy. Cały i zdrowy, ale i sprawny też. Zbliża się koniec tygodnia. Piękny pan Drwal, czy przystojny pan Drwal przyjeżdża, wita się czule swoją małżonką, piękną panią Drwalową i jednym okiem patrzy w kierunku łazienki, drugim w kierunku sypialni. Piękna pani Drwalowa jest przeszczęśliwa, że ukochany jest w domu i również jednym okiem patrzy w kierunku łazienki, drugim patrzy w kierunku sypialni. I kogo Bóg wysłucha? Która modlitwa będzie uwidoczniona w ich radościach? Tego nie wiemy. Zapewne tylko Bóg wie. Dziękuję Państwu ślicznie. Spotkałem się za czas jakiś. Postaram się, żeby te spotkania były bardziej, bardziej artystyczne. Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję. Do widzenia, dobranoc. Jest mi bardzo miło, że jestem z Państwem. Jest mi bardzo miło, że mogę z Państwem rozmawiać. Za to dziękuję z całego, z całego serca. Do widzenia. Dobranoc Państwu. Dziękuję bardzo.